Żeśmy go wzięli, bo tak to pewnie by z nami nie gadał w ogóle. Super. <laughs> To mi się podoba.
Co zrobi Tarak, jeśli oddział infiltracyjny zawiedzie?
Przede wszystkim zastrzeli wszystkich wolnych strzelców, którzy zostaną przy życiu. Potem odda inicjatywę zaćmieniu i krwawej hor... Zaproponowałam mu współpracę, ale nie ufa innym grupom.
Hmm. Ciekawe.
A jeśli Archanioł przeżyje ataki? Wtedy słońca zostaną same.
Dlatego Tarakowi tak zależy na naprawieniu tego śmigłowca. Ale nic z tego. Archanioł jest dobry, ale długo tak nie wytrzyma. Siedzi tam już ponad dobę.
Niektóre zdania jej się nie kończą. <laughs> Tak jakby. A, jakieś błędy.
Co robią błękitne słońca na Omedze?
Dostarczamy towar wielu tutejszym grupom i organizacjom.
Towar?
Broń, mechy, maszyny. Załatwimy co tylko...
No nie kończą mi się zdania.
Pośredniczymy też w rozmowach pomiędzy ugrupowaniami. Tarak jest niezłym negocjatorem, choć teraz po nim tego nie widać.
Czym Archanioł tak wkurzył błękitne słońca?
Stale nas nęka. Każda robota wygląda jak pułapka. Zastanawiamy się, czy wie, gdzie odbywa się spotkanie. Czy transport nagle nie zniknie. Ilu ludzi stra... Tarak miał dość. Nie mam mu tego za złe.
Ja naprawdę nic nie klikam. Ja nic nie przyspieszam tych rozmów. Ona po prostu tak kończy zdania. Inteligentnie.
Co wiesz o Archaniele?
To Turianin, samozwańczy szeryf, który lubi sobie umilać czas, zabijając najemników. Poza tym nic o nim... Zwykle pojawia się w najgorszym momencie i wpieprza nam się w robotę. Moim zdaniem już dawno powinien być trupem.
Znowu sprawa osobista. <laughs>
Czemu go tak nienawidzicie?
Zaatakował Taraka w jego domu. Prawie go załatwił. Od tego czasu Tarak jest strasznie nerwowy i uprzykrza mi życie. Objeżdża mnie za wszystko. Widać, jaki jest zdesperowany, skoro poprosił inne grupy najemników o pomoc. Nie są lepsi.
Mhm. No dobrze, no to idziemy.
Pójdziemy już.
Dobry pomysł. Zajrzyj do Katki.
Tak, idziemy tam właśnie.
Nie wierzę. Jak mógł obstawić wszystkie wyjścia?
Tu jeszcze stacja medyczna. No dobrze. Co, idziemy do tej katki. Zobaczymy, co nas czeka za walka. Mm, ale normalnie z tego, co tu <laughs> mówią, to aż jestem przerażona. Oby to nie było takie trudne, jak się wydaje.
Katka?
Hm. To kim jest Katka?
Sierżant Katka.
A. Przystojniak.
A, to wy jesteście tą grupą, o której wspominał Solki. Przybywacie w samą porę.
Salki?
Poznaliście go, jak was tu przywieźli.
A, to ten.
Zameldował mi, że idziecie. Odstajecie od reszty wolnych strzelców. Tak czy siak. Oddział infiltracyjny zaraz da sygnał. Archanioł obudzi się z ręką w nocniku. Masz jakieś pytania? To może być ostatnia okazja.
Oczywiście, że mamy jakieś pytania, zawsze mamy pytania. <laughs>
Będziesz nas osłaniał ze śmigłowca?
Ha, tylko Tarak nim lata. Poza tym nie jest jeszcze gotowy. Sukinsyn Archanioł nieźle go poobijał ostatnim razem. Jeszcze parę poprawek i będzie jak spod igły.
Mhm.
Czemu koordynujesz atak i naprawiasz śmigłowce?
Jestem w oddziale infiltracyjnym. Nasza drużyna korzysta ze wsparcia śmigłowca. Ja zostaję na tyłach. Organizuję wolnych strzelców i utrzymuję śmigłowiec w gotowości.
Mamy przeskoczyć przez mur i ruszyć na budynek Archanioła.
I nie dajcie się za szybko zabić. Trupy są kiepską dywersją. Nie musicie dotrzeć na drugą stronę. Rzecz w tym, żeby Archanioł nie spuszczał oka z mostu. Oddział infiltracyjny zajmie się resztą.
Aha, super.
Jak oddział infiltracyjny dobierze się do Archanioła?
Mają dwa wyjścia. Osaczą go i wykończą skurczybyka twarzą w twarz. A jeśli tak się nie da, mają materiały wybuchowe. Potrzebują tylko czasu, żeby je podłożyć.
Jedyna droga prowadzi przez most?
Dopóki nie naprawimy śmigłowca albo saperzy nie dokończą tunelu. Słuchaj, mamy plan. Nie potrzebujemy twoich świetnych pomysłów. Zrób swoje, odbierz kredyty i zjeżdżaj do domu.
Ale niemiły, no.
Ty poprowadzisz atak?
Ha, Tarak nie płaci mi, żebym walczył. Ja tylko planuję ataki i naprawiam ten cholerny śmigłowiec. Wy, wolni strzelcy, macie przywilej...
Walczenia, tak?
Przyjąłem. Oddział Bravo naprzód!
I umierania. O, o. To już?
Archanioł będzie miał niezłą niespodziankę, ale to znaczy, że muszę się śpieszyć. Musi być kompletnie sprawny, zanim Tarak zechce znowu z niego skorzystać.
A, nie.
Gdzie ja podziałem ten omniklucz?
My nie jesteśmy tym renegatem, czy jak to tam się tu zwie teraz.
Archaniołowi zostało niewiele czasu.
Na co do cholery czekamy?
Uuu, dostał. Uuu.
Chodźcie, zrobimy im niespodziankę.
Kłopoty przed nami.
O, czekajcie, czekajcie, czy czekajcie. Przejdź mostem do Archanioła. O, o! On ma swój pasek życia. O, świetnie. Czy ja mam zabijać tych wolnych strzelców teraz, tak? E... Kurczę.
Jest z Archaniołem.
E... No przeładuj, przeładuj. Okej. Okay. Gdzie ja mam iść teraz? Ups! Zniknął. No. Nie, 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 nie. Okej. Co to jest? Apteczka. Znaczy apteczka. <laughs> A,
Idę!
nie tu. Co ja mam zrobić z tym? Teraz. Co to jest?
To może być przydatne.
A, dobra. Dobra, niby ma swoje życie. Haha. Jezu.
To ich załatwi!
<laughs> Jak ciekawie jego życie. Znaczy, jego życie, Boże. Jego ciało wygląda. Dostało drgawek. A teraz się wczepiło w drzwi. Dobra, olać to na razie. Niby te oznaki życia jego są, a...
A jakoś... Yy, no, nie zniża mu się ten pasek. O, dobra, nie trzeba hakować. O, tu jeszcze coś. Apteczka jakaś, no, to znaczy apteczka. Dostaję kredyty. <laughs> Okej. To jest już ten Archanioł?
Archanioł?
Tylko nie każ mi siebie gonić <laughs> za bardzo. Hmm.
Shepard.
No proszę.
Myślałem, że nie żyjesz.
Garrus. Ale fajnie.
Garrus, co tu robisz?
Ćwiczę strzelanie, żeby nie wyjść z formy.
Wszystko dobrze?
Bywało lepiej, ale dobrze widzieć przyjazną twarz. Zabijanie najemników to ciężka praca. Szczególnie w pojedynkę.
O, mm, fajnie, fajnie cię spotkać. Hmm. No, nie będę udawała super zaskoczonej, bo sami dobrze wiecie, żeście mi podpowiadali w tej kwestii. I domyślałam się, że to jego spotkamy. Ale mimo wszystko fajnie go zobaczyć i... Kurczę, no. Fajnie zobaczyć właśnie ze, sta- sta- ze starej załogi kogoś. Przyjazną twarz. Okej, no to mamy pytania jak zwykle. <laughs> Tylko ja myślałam, że to będzie trwało dłużej nieco. Niż takie, kurczę, zwykłe przejście przez most. Ale dobra.
Co robisz na Omedze?
Miałem dość biurokracji w Cytadeli. Uznałem, że więcej zdziałam na własną rękę. Przynajmniej nie trudno tu znaleźć przestępców. Wystarczy podnieść broń i strzelić.
Jak udało ci się wkurzyć wszystkie duże grupy najemników w układach Terminusa?
Nie było łatwo. Musiałem się napracować. Nie mogę uwierzyć, że połączyli siły do walki ze mną. Muszą mnie nienawidzić.
No i to bardzo. No teraz będzie ciężko go stąd wyciągnąć w ogóle.
Od kiedy nazywasz się Archaniołem?
Miejscowi tak mnie nazwali. Za dobre uczynki. <laughs> Nie przeszkadza mi to, ale ty mów mi po prostu... <clears throat> Garrus, proszę.
Mm, dobrze.
Co? Postrzeliłeś mnie? Kiedy to było?
A swoją drogą, parę razy mnie trafiłeś.
A.
Tylko pociskami obezwładniającymi. Do wesela się zagoił. Nie chciałem, żeby najemnicy nabrali podejrzeń.
Aha.
Rozwaliłem ci tylko tarczę. Gdybym chciał zrobić coś więcej, to bym to zrobił. Poza tym wcale ci się nie śpieszyło. Chciałem, żebyś się ruszyła.
No wiesz, nie śpieszyło mi się. Bardzo mi się śpieszyło. Dobra, to co teraz?
Udało nam się wejść, ale nie wiem, czy równie łatwo będzie się wydostać.
Właśnie.
Ten most ocalił mi życie. Kiedy ci idioci przez niego przechodzą, mam ich na widelcu, ale w drugą stronę będzie tak samo. Ale to działa w obie strony. Wyrżną nas, jeśli spróbujemy się nim wydostać.
Mamy tu siedzieć i czekać, aż nas załatwią?
Nie jest aż tak źle. Dotąd ich tu odpierałem. A z waszą trójką... Sugeruję, żebyśmy utrzymali to stanowisko, zaczekali na lukę w ich obronie i spróbowali szczęścia. Zawsze to jakiś plan.
<laughs> Jakiś plan. O Boże.
Jak się wpakowałeś w tę kabałę?
Moje uczucia wzięły górę nad rozsądkiem. To długa historia. Umówmy się. Ty wyciągniesz mnie stąd w jednym kawałku, a ja ci wszystko opowiem.
Okej, nie ma sprawy.
Walcząc razem odeprzemy ich.
Masz rację. Tutaj przewaga liczebna nic im nie pomoże. Co oni kombinują? Mm, wiedzą już, że ich oddział infiltracyjny dostał w kość. Spójrz. Zwiadowcy. To zaćmienie.
Mhm.
To coś poważniejszego niż zwiat.
Racja. Przygotujmy.